Moja przygoda z Nauczycielskim Klubem Literackim zaczęła się w końcu lat 80., tuż po jego reaktywowaniu. Znalazłam się tam, ponieważ najpierw zgłosiłam się do RSTK-u, żeby pojeździć na plenery i malować sobie troszeczkę na plenerach. I tam poznałam ludzi z klubu, a ponieważ przyznałam się, że też pisuję do szuflady, to zaprosili mnie i przyszłam. Na początku byłam bardzo onieśmielona, bo było bardzo dużo ludzi w tamtych latach w klubie i bałam się występować najpierw, ale jakoś taka przyjacielska, życzliwa atmosfera i opiekuńcza ośmieliła mnie i w ten sposób zaczęłam najpierw jakieś spotkania, nieśmiało czytać wiersze. Do rozwoju naszego indywidualnego przyczyniają się turnieje jednego wiersza, które organizujemy na naszych spotkaniach comiesięcznych. To są tematyczne i ja się przyznam, że na początku, kiedy ja jeszcze mało pisałam, ale w duszy czułam się poetką. I to mnie jakoś oburzało, że jak to na temat zadany ja mam pisać, ja piszę to, co mi tam w duszy gra tylko. Ale potem oczywiście spokorniałam, zaczęłam brać udział w tych turniejach i też uważam, że to bardzo pomogło się rozwinąć. Pamiętam nasze pierwsze turnieje, kiedy nie było z czego za bardzo wybrać <laughs> wiersza, bo były słabsze. A teraz jest trudność z wyborem, bo co jeden to lepszy. Towarzyskie znaczenie także ma bardzo duże klub, ponieważ w sumie spotykamy się 2 razy w miesiącu oficjalnie, a poza tym też czasami się spotykaliśmy. Kiedy był okres wakacji, to za długo dla nas było 2 miesiące czekać na spotkanie, więc organizowaliśmy takie wyjazdowe na zaproszenie tych osób, które mają swoje ogrody czy jakieś posiadłości. Tak, byliśmy w Rozedrantce Starej, byliśmy w Knyszynie, wiele razy zresztą, i w Surażu. Poza tym organizowaliśmy takie wyjazdy do Prania na przykład, do Muzeum Gałczyńskiego, czy do Maćkowej Rudy, do Galerii Strumiły.
Teraz nam bardzo brakuje, wszystkim nam brakuje tych spotkań przez pandemię. Kiedy się troszeczkę tak wyluzowało, to zaczęliśmy organizować spotkania po kawiarniach właśnie literackie. Już tam nas znali, <laughs> wiedzieli, że my przyjdziemy, to dla nas zarezerwowane stoliki. I no, brakuje nam tych rozmów wspólnych o poezji, o literaturze. Ja kiedyś się śmiałam, że Pan Bóg jest w trzech osobach, a Nauczycielski Klub Literacki jest co najmniej w pięciu osobach, bo my obsługiwaliśmy na początek, zawsze przypominają sobie ludzie o nas, kiedy trzeba coś rozkręcić. Początkowe środy literackie przez dwa co najmniej lata to my obsługiwaliśmy. Czy w Galerii Sleńdzińskich, pamiętam początki, kiedy się ta galeria otworzyła, to też tam występowaliśmy. Ja byłam chyba jako piąta po Smaszczu, po Binkowskim, tam nie wiem, po kimś jeszcze występowałam. I w Muzeum Karnego też spotkania były organizowane. Już nie pamiętam w tej <laughs> chwili gdzie, ale no, poeci ludowi kiedyś, WOAK organizował wyjazdy, no to też nasi ludzie, nasza paczka zawsze brała udział, bardzo czynny. Mam różne inspiracje, inspirują mnie i czasy, i miejsca, i sytuacje, ale także i Białystok. Miasto nad Białą, rzeką, nie rzeką, pięknieje. Otulone zielenią, coraz wyżej unosi kolorową głowę, coraz szerzej otwiera ramiona ulic. Nocą neony gaszą kandelabry gwiazd. Niebem przemyka zazdrosny księżyc. Baranki chmur potykają się o iglicę świętego Rocha, gdzie czuwa dobry pasterz. Ten wariat Maksymiuk szaleje w salach koncertowych świata, śniąc o starych bojarach, a doktor Zamenhof wciąż usiłuje pojednać zwaśnionych przez wieżę Babel. Oswajam powoli moje obce miasto i wrastam w jego krwiobieg. Najpierw coś musi powstać we mnie. Czasami noszę tekst bardzo długo, nawet jeśli to jest jakieś opowiadanie, to bywa, że jest 30 lat się we mnie tam dochodzi do tego, żeby wyjść. Wiersz może nieco krócej. No i potem się jakiś jest impuls, że się wylewa i jako początkująca poetka to nie chciałam się rozstawać z żadnym słowem. I tak obserwuję, że wszyscy inni też młodzi kłócą się o każde słowo, chcą, żeby zostało. Ale dobrze jest mieć czytelnika, odbiorcę, i to mamy w klubie właśnie takie lustro, i oni słyszą.
Że czegoś jest za dużo, czegoś brakuje, zwykle za dużo, zwykle się tnie teksty, taka gilotyna <laughs> potrzebna jest. On się nazywa nauczycielski, ale przyjmujemy wszystkich, niezależnie od zawodu, od wykształcenia i niezależnie od tego, jaki talent reprezentują. Więc u nas są też fotograficy, robimy wystawy fotograficzne często. Są malarze i robimy wystawy też przy każdym spotkaniu staramy się, żeby były jakieś obrazy, bo to i przyjemniej jest, i pięknie wygląda.